Dźwięk lampy.
Mój króliczek jest tam, jest tam, jest. Mam, mama, mama mi powiedziała, że wszystkie animals, kiedy mają futerko, to one mają krewkę.
Wszystkie, e, wszystkie zwierzęta, które mają futerko, mają krew.
Animals, jeśli mają... Tak. Mama tak powiedziała. Ale powiedziała mi też, że peacock... Oh. <laughs> I powiedziała, że małe pi... że dziewczynki peacocks, samiczki peacocks muszą...
E, pawie,
To mają, mają, mają krewki i musi się jej wyczyścić krewkę.
samiczki pawia, co potrafi? Trzeba im wyczyścić krew. Dlaczego?
Nie wiem. <laughs> Bardzo lubię cynamonkę i ciebie.
No, milutka jesteś. Chcesz wypuścić cynamonka?
Mm, tak.
Ale będziesz na nią uważała, żeby nie pogryzła jakichś przewodów?
Tak, na przykład twoje kable.
No właśnie, pokażę ci, jeden przegryzła.
Uuu, to znaczy, że będzie troszkę osłabiona.
Ja się, ja się dziwiłem, dla, dlaczego się telefon nie ładuje, a popatrz, tutaj jest taka mała.
Uuu.
Gdzieś cynamonka raz tylko weszła, spróbowała sobie <laughs> przewodu i już przewód nie chce działać.
Uuu. Może ona myślała, że to też do jedzenia.
Na pewno.
Też tak też myśli. Kiedy ja byłam dzieckiem, to ja myślałam, że cytryna to jest lemon.
Do je... Może do jedzenia coś, a może po prostu do gryzienia.
Bardzo lubię cynamonkę.
Dlaczego ją lubisz?
No, bo ona jest miła, skacze sobie, chce być wolna i takie.
I lubi, jak ją głaszczesz.
I najbardziej lubi swoją naturę, lubi siebie, lubi też innych.
Ciebie, myślisz, że ciebie lubi?
Tak. Ona bardzo lubi, ona lubi wszystkich.
Tak, lubi, jak ją się e, tak drapie za uszkiem i lubi, jak ją się głaszcze.
Mhm. Jest taka cieplutka.
Tak, mięciutkie ma futerko.
Mhm. Jeśli tak skacze, to znaczy, że <clears throat> ona <clears throat> sprawdza, czy jeszcze potrafi skakać. Ona się przygląda wszystkim. No bo kiedyś facetka zapomina. I dzisiaj jest jej nowy dzień, to dlatego tak skacze.
Tak, to jest ważny, ważny powód.
Cynamonka. To dlatego tak skacze. Ale tak skacze na, na no bo ona bardzo, jeśli zrobi się jej mosteczek, tak, to ona, to ona wszystko przejdzie.
Oj, tak, to jest niebezpiecznie.
Bo.
Tak, ale to jest trochę niebezpiecznie, bo e, mo można ją przydusić.
Ale nie chcę tego, ale ja nie chcę tego robić w ogóle.
No to właśnie, to dobrze.
<laughs> O! <laughs> Ona jest bardzo miła i bardzo słodka. Zachowuje się tak jak ja. Ja kiedyś, kiedy ja byłam dzieckiem, to ja płakałam, no bo ja chciałam zobaczyć cały świat. Jeszcze nie rozumiałam, jak chodzić.
Mm.
Nie rozumiałam niczego.
A teraz wszystko rozumiesz już?
Ale zapominam troszkę polskiego.
No, ale rozmawiasz z mamusią, rozmawiasz ze mną, z babcią.
Tak, ale bardziej dużo rozmawiam z tobą po polsku.
No, to dobrze chyba, tak?
Ale z mamą to niedobrze mi idzie.
Jak to niedobrze ci idzie? Myślę, że dobrze ci idzie.
No bo potem tam zapominam i tam i tutaj nie.
Aha. Po prostu przyzwyczaiłaś się, że u nas mówisz po polsku i łatwiej ci to idzie, tak?
Mhm. U mamy to nie. Nie potrafię.
Mamy to nie... Ja myślę, że potrafisz, bo mama do ciebie też mówi po polsku.
Ale ty musisz bardziej do mnie po polsku.
Aha. Jak można mówić bardziej po polsku?
No bo tata mówi po angielsku, w domu jest po angielsku, w moim domu to czasami mówią po angielsku i tata mówi po angielsku i mi trudno. No bo tata mówi po angielsku.
Trudno ci się, trudno ci się przełączyć z jednego, z jednego języka na drugi.
Mhm. No bo pierw jest samoański, potem francuski, potem polski, a potem angielski, co mam zrobić? No.
No to już jesteś małą poliglotką. <laughs> Niektórzy ludzie przez całe życie nie opanowali tyle języków.
Ja by chciała pójść do Japonii.
A.
Tata by bardzo by chciał zobaczyć Japonii kos.
A. I co byś robiła w Japonii? W Japonii? Oj, yy, cynamonka próbuje mojego buta.
O nie, nie, jeśli ona tak robi, to znaczy, że mówi, że chce, że chce, żeby przesunął nóżkę tak jak było, że chce, żeby tak zrobić.
Tylko... Aha, chciała przejść po prostu.
I to znaczy, że chce obrać, żeby, żeby pozwolić jej przejść.
Mhm.
Ty wiele nie wiesz, zajączek.
Nie, ona młoda jest jeszcze. Nie wiem, może ma sześć miesięcy, może nawet nie.
No jest... Nie, powiedziała, że ma sześć miesięcy, tak, ma sześć miesięcy. Powiedziała, że ma sześć miesięcy.
Ale sporo w tym czasie już urosła. Pamiętasz, była malusieńka taka, a teraz już jest...
O, to, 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 to była, że była jeden.
Ale skacze i bryka tak sobie jak...
O, miała kiedyś mamę, ale troszkę podrosła. No bo pomyślałam, że kiedy zajączki są już... Pomyślałam, że samiczki rosną bardziej, bardziej szybko. Ale one rosną tak jak my. I ona już, kiedy ona już dorosła. I teraz powiedziała, że ma sześć miesięcy. Kiedy miała sześć miesięcy, to teraz ma siedem miesięcy. <clears throat> To dlatego ona tak dłużej podrosła.
Aha. Mhm.
Ale też to jest nastolatką. Jest taką nastolatką.
Myślisz?
Mhm.
Mm, całkiem prawdopodobne.
Tak, jest nastolatką.
Bardzo prawdopodobne.
Myślę, że jest nastolatką, ale ma siedem miesięcy.
No tak.
Ma siedem miesięcy, ale jest nas- ale na pewno jest nastolatką.
O, wskoczyła do swojej klatki i wyskoczyła znowu.
Będziesz jej szybko, no.
I staje słupka, żeby powąchać ciebie.
Mam nadzieję, że ona nie pójdzie do kabli.
No.
O, a czy odciągnęłaś wszystkie kable?
No, tak spróbowałem je jakoś poukrywać, żeby nie były na wierzchu.
O, jeśli ona, ona ma nosek, to poczuje te kable.
No właśnie.
Ale jeśli są na górze, to ona tam nie skoczy. <clears throat> On, ona wie, że nie może rześć złego. Ona jest dobra i ona wie, co my mówimy.
No, ale gryzie to pudełko babci regularnie. Cały ten róg już obgryzła.
To tak, jeśli ona tak gryzie, gryzie, to znaczy, że nie jest nastolatką. To znaczy, o, to znaczy, że ma siedem miesięcy, ale, ale jest siedem.
Ja, ja jej... No to...
siedem miesięcy i siedem.
To tak jakby miała siedemnaście lat.
No bo ma siedemnaście lat. <clears throat> No bo ma siedemnaście lat, ale
No to jest... To jeszcze jest nastolatką.
nie, tylko szuka swoich, swojej rodziny. Miała kiedyś rodzinę.
No na pewno, na pewno miała rodzinę.
Miała rodzinę i też chce ją szukać. To po...
Króliczki się zwykle rodzą.
jej mama, um, chodzi jej, że chce znaleźć jej mamę. Dopóki jej nie znajdzie, to, to tylko będzie tak szukać.
Oj, ona próbuje przesunąć to i jak się schowa za lodówkę, to będzie problem.
O, o, o! Uff.
Nie, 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 nie podnoś jej lepiej, wiesz, tylko ją przesuń.
Wow.
O.
Nie chcę, żeby ona tak pogryzła znowu coś i potem znalazła się tam, gdzie są pająki i potem Cynamonko. Nie. Nie.
Myślisz, że ona ciebie rozumie?
Ona mnie jeszcze nie rozumie. Musi się jeszcze nauczyć mnie rozumieć. Ona mnie rozumie, tylko że czasami to mnie nie słucha.
Aha.
A czasami mnie słucha. Cynamonko? Nie.
Myślę, że damy jej jedzonko.
Nie. Nie.
Tak.
Nie, Cynamonko, nie.
Wy, wyciąg, wyciągniesz to, to jej,
O, tak, pewnie, pewnie.
no, to wyciągnij.
No pewnie. Uch, ona tam zjadła. O, zrobiła tam kupę.
To nie.
O!
Powąchała cię.
O, tak, tak.
To, o, to otwórz to pudełko, ja nasypię.
Cynamonko. O! Tam masz tu. Jestem królową ma... <laughs> Widziałaś?
Myślisz, że ona jest bardziej króliczką, czy bardziej królową?
Królową. No bo zobacz, jakie ma wąsy.
Może królewną, bo jak młoda, to jest królewna Cynamon.
Tak, jest królewną. Mam tutaj jakieś strzelki.
To wiesz co, to no, może być, to może być drugi odcinek naszego podcastu Dźwięk Lampy o królewnie.
Dziadek, zobacz. Która miała jakieś kuku. No bo zobacz, miała jakieś...
Nie, nie, bez, bez dramatów, która sobie wesoło skakała.
A może królewna, która...
Królewna Cynamonka.
Nie, ja wiem, ja wiem. Królewna, która się zgubiła i, nie, i szukała swojej mamy, ale...
Ale to jest, to jest prawdziwa historia, bo ona naprawdę się zgubiła. Ja, Joasia ją znalazła i przyniosła.
Tak, no to potem ktoś ją znalazł i potem nazywa się Asia.
Dram, dra, dramat był, bo kto, kto ją chciał zjeść?
O!
Pamiętasz?
O nie, a potem, a potem, potem ktoś...
Beauty i...
Weź się.
Nie, Beauty i... Yy,
Um, o!
Harley chciały ją zjeść?
Nie, nie, nie.
To znaczy...
Beauty, Holly, Diamond i Diamond.
Nie, któraś właśnie lubiła. Diamond chyba ją lubi.
Nie. Jedna ją lubiła, Diamond lubiła ją nie gryźć, tylko Holly ją lubiła gryźć. Gryźć, tak pamiętam. Więc Cynamonko, nie.
Zap, zap, zapytamy Joasi.
O!
To co, że pożegnamy się?
Tak.
No to papa, do usłyszenia.
Pa, pa. Pa, pa. Cynamonko, musisz być ostrożna, okej? <laughs>